Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was serdecznie na moim kanale. Jesteśmy u rolnika, tutaj właśnie nasze zwierzątka zacieśniają więzy i najprawdopodobniej one dzisiaj będą mieć urodziny, bo wreszcie tam pozmieniałam te e, w grupach wiekowych te suwaki, tak żeby już wszystko było ok. No, także tak to wygląda. Jack, z tego co wiem, bawi się teraz ze swoim żółwiem. Użarł cię, co? No jak zwykle, odłóż go. Odłóż Charliego, ty chcesz iść na te ryby, kurde, a może właśnie dzisiaj, bo ja chciałam em, zabrać gdzieś Charlottę, żeby właśnie Jack się bardziej z nią zaprzyjaźnił. Może pójdziemy na ryby. Nie wiem, co na to Charlotta, ale patrzcie, rolnik też chce iść na ryby. Kurde. Dobra, sprawdzimy też pogodę. Wyruszyć w przyszłość? Nie, chyba nie. Dobra, niech on się jeszcze wyśpi, chłopaczyna. A nie, w sumie już jest okej. Chodź, wstań na chwilkę, dobra? Zjesz coś na szybko. Czy my w ogóle mamy coś do jedzenia? O, nie. <clears throat> Podamy drugie śniadanie. Niech coś będzie w tej lodówie. Gofry. Miejmy nadzieję, że ich nie spali, słuchajcie. Chodź tutaj, yy, pobaw się z psem. Też jesteś głodny. Spokojnie, za chwilę będzie śniadanko. Jeszcze mam drugą stronę naszego pola, że tak powiem, pola, naszego ogrodu do obrobienia. Ale może zrobię to, kurde, jak, jak wrócimy, bo nas czas tutaj goni. I oczywiście, wiecie co, przegapiłam e, zbiór jajek, wyklu-, wykluły się kurczaczki, więc jestem z kasą znowu do tyłu. Trudno. Patrzcie, jaki rolnik tutaj robi gofry. A ty się bawisz z tym psem? Patrzcie, jak kicia na niego patrzy. To chodź tu, pobaw się z kotkiem. Daj mu tam obwąchać. Woń, uczucia, gładź. Daj przysmak. Dobrze, chcesz iść na te ryby. Okej, załatwione. Dzisiaj pójdziemy. Wyszczotkuj psa. Znowu karetka jedzie. Nie wiem, albo się coś stało, albo, albo po prostu jest jakiś <laughs> dzisiaj zły dzień. Tak jeżdżą i jeżdżą. Dobra. O, Brick przyszedł tutaj. Co, bawicie się? A teraz się bawicie. No to chyba nie zdążysz, kurczę, go wyszczotkować. A te zabawy tutaj z pieskami bardzo długo trwają. O, właśnie widzę, tam kuweta się ruszyła, spoko. A co ty tam chcesz? Szalona jazda. Możemy to zaznaczyć. <clears throat> No dzisiaj trochę stresujący dzień dla rolnika. No nie wi-, nie wiadomo, jak Jack tak naprawdę do końca zareaguje, ale dobra, mam nadzieję, że będzie spoko. E, sama sobie pograłam tutaj chwilkę nimi, żeby generalnie tam wejść do Charlotty do domu, wiecie, tam ogarnąć te sprawy z wyglądem, bo to było dziwne. Byłam też u Candy, bo tam też się trochę pozmieniało, musiałam to ogarnąć. No. Dobra, weź sobie... A z czego ty się tak śmiejesz? Coś głupiego się tam wydarzyło? Ojejciu, nie no, to minusy jakieś poleciały z kotkiem. Niedobrze. Ale kotek, słuchajcie, będzie już dzisiaj dorosłym kociakiem. <laughs> Dorosłym kociakiem. No, zmienia grupę wiek-, wiekową.
I mam nadzieję, że będzie nam fajnych tutaj fantów szukał. Ej, gdzie ty idziesz? A, szczotkować psa. No dobra. O, chcesz zostać najlepszymi przyjaciółmi z tatą. Kurczę. Dobra, może Jack dzisiaj leci. Z... leci. Co, co ja gadam? Nigdzie nie leci. Może liczy na samotny taki wypad z ojcem. No ale dzisiaj, słuchajcie, z Charlottą się spotykamy. Tak sobie pomyślałam, jest lato, jest wolny dzień. Czemu, słuchajcie, nie załatwić tego teraz? Poza tym nie wolno takich rzeczy chyba odkładać zbyt długo. Dobra, chodź tutaj. Jak wyszczotkujesz psa, to chodź tu i pogadasz z tatą. Gofry trzeba schować, żeby się nie zepsuły. Będą, słuchajcie, na zaś. O dwudziestej chyba y, te zwierzaki zmieniają grupę wiekową, nie? Więc fajnie by było tutaj być przyjazny, obszczekuj. Ja bym chciała, żeby oni się właśnie przyjaźnili. Nie wiem, ile Brick jeszcze pożyje, bo on już zmienia grupę wiekową na staruszka. Ale okej. Jakieś śmieci tu poznajdował. Dałam też do szlifowania jakiś kamień, więc też będę musiała zobaczyć, czy to przylazł już ten kamień, czy nie. Tak, przylazł sam po prostu. Dobra, pogadamy z nim, przygotujemy go na tą, na ten dzisiejszy dzień właściwie. Powiemy mu, z kim będziemy się spotykać i tak dalej, że Charlotta jest dla nas ważna. Mam nadzieję, że on to po prostu zrozumie. Co tu jest brudnego? Co cię tak obrzydza? Pewnie zlew, słuchajcie, zlew na pewno jest brudny, nie? Jezu, kto nam tak dzwoni tutaj? Halo, zignoruj telefon. Na, na razie zignoruję, bo muszę tutaj z nim zamienić kilka słów z młodym. A poza tym on musi zjeść też, nie? Nie mogę w to uwierzyć, Roxana Storczyk urządza dziś imprezę. Okej. W ogóle tam relacje między siostrami y, nigdy nie były zbyt dobre, a teraz są chyba wręcz fatalne. Okej. No bo wiecie, że tutaj mieliśmy kiedyś z Roxy romansik mały. Dobra, ty powinieneś, chłopie, coś zjeść. Jedz te gofry, rolnik. Co ty masz? Ale nie, no kurde, nie będę go ubierać przecież w strój wizytowy. Nie będziemy w wizytowym stroju łowić ryb. Mm-hmm. Chodź tutaj, weź sprawdź tą pogodę od razu, może nam się to zaliczy jeszcze. Chodź. <clears throat> Dobra, zanim młody zje, to też psem możesz się tam zająć. Na przykład, co by tutaj, co by tutaj. Poproś o przynoszenie gazety. Nie, uczucia, uczucia. Całusek, dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie bez żadnych opadów. Mm, Okej, dobra, spoko. Ma być słonecznie. Idealnie. Dobra, zaliczyło nam się to, to weźmiemy sobie teraz to i okej. To i to i tamto i rozumiecie, jest dobrze, nie? Dobra, ja im tutaj przyspieszę ten czas. Kurde, idziemy wcześniej na te ryby o piętnastej, naprawdę. Gdzie trzeba by było iść o piątej rano chyba, nie? Tak się chodzi na ryby. W każdym razie bardzo wcześnie. Ja tam nie wiem, bo ja nigdy na rybach nie byłam. Dobra, weź to zignoruj. Co ci tu wyskoczyło? Nie, legenda wokalu, chłopie. Nie nadajesz się do tego, niestety, przykro mi.
Dobra, to skoro już jesteśmy oporządzeni mniej więcej, yy, słuchajcie, ja zapraszam teraz Roxanę i mam nadzieję, że ona przyjdzie na te ryby i że spędzimy razem jakoś fajnie dzień. Tu są jakieś takie stawy, chociaż równie dobrze moglibyśmy łowić u nas, ale myślę, że fajnie będzie gdzieś tam poza domem się spotkać. Także widzimy się za chwilkę. Słuchajcie, jednak na lokalizację wybrałam taki park. Jest bardzo przyjemny i taki klimatyczny. Mamy wszystko tutaj, czego nam potrzeba. O, szkoda, że nie pomyślałam wcześniej, nie wzięłam ich namiotów. Moglibyśmy tutaj nawet spać, ale okej. Co to jest? Aha, motyle jest. Mówię, co to tutaj? Ale patrzcie na te konie w ogóle, nie? Mówię, um, na, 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 na. <laughs> Na, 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 na. <laughs> W ogóle o co chodzi? Ja nie wiem, nie wiem. Odmulcie się koniki, proszę was, bo to dziwnie wygląda. Nie, od, nie odmulą się, biedny. Jezu, ten jeszcze sika. Co tu się wyprawia? Koń po prostu przechodzi przez konia. Nie no. No i jeszcze siusiu tutaj odeszło. Hmm. Fajnie, że tu mamy takie koniki. Bardzo fajne są te koniki, ładniutkie. I gdybym miała miejsce, gdybym miała kasę, to bym jej od razu, słuchajcie, capnęła i to byłyby nasze koniki. Ale niestety nie mamy ani kasy, ani miejsca, nic nie mamy. Czy ta Charlotta tu w ogóle przyjdzie? Jest, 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 przyszła. My oczywiście, my, czyli Jack, jedzie rowerem. Ale dobra, yy, <laughs> zagadamy tutaj do naszej Love. Na razie tak romantycznie, wiecie, póki chłopaka nie ma, to możemy tutaj jakieś buzi buzi, pochwalimy wygląd. My jesteśmy już w stałym związku i myślę, że to zmierza w takim kierunku, żeby ona się wprowadziła do nas. W ogóle tak, słuchajcie, to będzie jej strój, taki letni jak na razie. No i zostawiłam jej tą fryzurę. Chciałam wrócić do takiego kucyka z grzywką. O, wcześniej ona to miała, ale mówię, kurczę, w tym wygląda tak uroczo. Patrzcie, jakie ona jest ładna. Mówię, zostawię jej to, kurde, bo fajnie w tym wygląda. Dobra. No i taką ma ten fryzurkę, nie?
Burba.
Fajnie.
Habadoran D.
<clears throat> Dobra, gdzie ty jesteś? Ty już jesteś na miejscu, chłopaku? Chodź tutaj, bo ja cię nie widzę. Nie wiem, gdzie ty jesteś. Jest tutaj bardzo dużo drzew. Tak naprawdę muszę wam powiedzieć, że chyba w tym parku jeszcze nigdy nie byłam. Dobra, on już jest na miejscu. Okej, dobra.
Anibiwa?
Za dużo tutaj pozaznaczałam im tych romantycznych interakcji. Trochę tylko poflirtujemy.
Bati.
Ojeju, dobra. E, co ty byś tam? Ojej, konik do ciebie idzie błagać o marchewki. Chodź tutaj, powitaj ją. Słuchajcie, rolnik tutaj no nie będzie tak stać jak słup soli, nie? Chociaż tam bardzo ciekawe jest, jak to wszystko wyjdzie i tak dalej. Chodź tutaj, powędkuj.
Ci już są oczywiście na randce, nie? Jestem ciekawa, mam nadzieję, że oni się tutaj zaprzyjaźnią. A tobie ile do zmiany grupy wiekowej? siedem dni. A to chyba tak rozsądnie. Słuchajcie, ja na pewno jeszcze sobie coś sama pogram, żeby, wiecie, no ogarnąć tą farmę jednak i tak dalej. Ale jak dojdzie już do tego, że... Nie, nie baw się z nią w berka. Jak dojdzie już do tego, żeby Charlotta się do nas wprowadziła, no to ja oczywiście to myślę, Jezu, co ja zrobię, no? Ja oczywiście to mm, z Wami tutaj sobie pozaznaczam, pozaznaczam. Zrobię to z Wami tak tutaj. Wprowadzi się, że tak powiem, na filmiku. Mój tata lubi puszczać bąki. Hmm. Zastanów się, Charlotta, przed wprowadzeniem się, nie? Zastanów się, ewentualnie zabierz ze sobą maskę gazową, <laughs> bo tata lubi puszczać bąki.
Ale wiecie co? Nie, bądźmy szczerzy, nie? Kto nie lubi puszczać bąków? Nie, ale serio. Bo wiecie, jak na przykład boli was brzuch, nie? No to po prostu to jest taka ulga, nie? <laughs> Ja wiem, że to jest śmierdzące i generalnie fe. No ale Boże, bąki są nieodłączną częścią życia. Serio.
A w ogóle Wam muszę powiedzieć historię z życia kolejną po prostu. Ja im tutaj pozaznaczam, niech oni się ten poznają lepiej. Weź coś zabawnego. Ja w ogóle bym też chciała, żeby on połowił, nie? Nie wiem, co wtedy będzie robić Charlotta, bo ja nie mam nad nią kontroli, ale może rolnik coś tutaj wykmini, nie? Tobie ten... Mm, nauczyć się jeszcze? No, może się nauczysz jakoś lepiej tego wędkowania. W każdym bądź razie, słuchajcie, dzisiaj w nocy idę przewijać mojego syna, nie? Bo słyszę, że tam płacze i tak dalej. Mówię, o, masz zasikaną pieluchę, no to cię przewinę. A że nie palę mu tam światła, więc generalnie robię wszystko, że tak powiem, po ciemku. No i tak go przewijam, przewijam, biorę drugą pieluchę czystą, nie? I tak go w łóżeczku, wiecie, no żeby go tam nie przekładać i w ogóle nie robić mu już zamieszania w środku nocy, nie rozbudzać go. Tam tylko mu taki podkład zawsze wsuwam pod tyłek, żeby nie zabrudzić prześcieradła. Ale patrzę, mówię, kurde, co, co tu brudna ta nowa pielucha jest? O co w ogóle chodzi, nie? Jakieś takie lepkie, mówię, fuj, co tu się wydarzyło, nie? I tak patrzę, akurat auto przejechało i było trochę więcej światła w pokoju. Patrzę na tą pościel, a tam leży kupa na pościeli. <laughs> Po prostu ja nie widziałam i ona mi wypadła z tej starej pieluchy, nie? On zrobił kupę w nocy, on nigdy nie robi kupy w nocy, więc w ogóle to był dla mnie szok. <laughs> I po prostu tak kupa se leży na tej pościeli, mówię, co? O co chodzi? <laughs> No i wiecie, po prostu zamieszanie i sprzątanie, no i masakra, no i tak się rozbudził, płakał strasznie, a, ale w końcu zasnął, no po prostu nie, matka roku, nie, matka roku. Dobra, skończ na razie wędkować, chodź tutaj do tej Charlotty. Także słuchajcie, no taka historia.
Coś ty zrobił, chłopie? Co on zrobił? Tyś się wywrócił? Słuchajcie, ja nigdy czegoś takiego nie widziałam. Co on wyprawia? <laughs> Pozbieraj się, Jack. On chyba chciał się zamachnąć tą wędką, tak mi się wydaje, i się, i się przewrócił. Biedak. Ej, chyba nawet dobrze wyszedł ten dzień tutaj, tak mi się wydaje. No już się zbliża wieczór. Patrzcie, jak tutaj młody obserwuje ich. No słuchajcie, i od bąków do kupy, no. Także, no, normalka, normalka. <laughs> Normalka, no. Zawsze jak e, mój synek właśnie tam puści bączka czy coś, to wiecie, <laughs> się śmieje i to jest dla niego takie fajne, takie o, haha, puściłem sobie bączka. No, on ma czternaście miesięcy i wiecie, no, dla niego wszystkie takie dziwne odgłosy są śmieszne. Także on, on się śmieje zawsze wtedy. No, ale ta kupa dzisiaj, nie, po prostu jakaś tragedia, to była po prostu tragedia. No, i zaś po prostu ogarnianie i ach. Siedem światów, mówię wam. Jakieś romantyczne interakcje jeszcze poproszę. A daj jej te kwiaty, daj jej te kwiaty. Trochę ostatnio zarobiliśmy, także spoko. No fajnie tutaj jest takie nocne łowienie. Niech sobie będzie. <clears throat> Chciała, żebym młody też coś złowił. Oglądać szopa? Czekajcie, opiekun z... Patrzcie, leje, o nie. Nie, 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 nie będziesz opiekunem zwierząt. Słuchajcie, a może pójdziemy do nas, zrobimy jakąś kolację. A co to było? Gnomy, one żyją. Dobra. Wiesz co, to może... Może Rej lepiej puszczaj bąki niż gadaj takie rzeczy, bo widzisz, że zniechęciłeś ją mocno. Nie dość, że gada o gnomach, nie dość, że pierdzi, to po prostu no... Ha, jeszcze zaczęło padać. Właśnie. Dobra, trzeba by było, słuchajcie, gdzieś sobie pójść w jakieś miłe miejsce. Nie wiem, czy akurat do nas do domu, ale myślę, że coś wymyślimy. No i co? Każdy dostał to, co chciał, słuchajcie. Spotkaliśmy się z Charlottą. Jesteśmy nad jeziorkiem, łowimy ryby. Nic nie złowiliśmy, ale spoko. Dobra, słuchajcie, idziemy kajś. Tutaj jest najbliżej. Karaoke mistrza Miecia, tylko młody kurde nie będzie miał co robić. Chodźmy tu. E, tutaj można też pograć sobie w jakieś gry, więc fajnie, wszyscy sobie pogramy. Aha, bo on jest w grupie. A nie, jest. Hmm, to dziwne. Ale dobra, skoro jest z nami w grupie, to spoko. A nie, bo ja im nie zaznaczy... Nie, zaznaczy... nie zaznaczyłam im. No nie. Dobra, on nie jest z, yy, z nami w grupie jednak. Nie, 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 bo to, to by im przeszkadzało właśnie w tej randce i tak dalej. Zresztą nie wiem, dzieci chyba nie można dodawać do grupy, bo i tak musiał iść tutaj sam. No.
Nie, ja chcę, żeby Ray szedł tutaj z grupą swoją, z sympatią. Proszę bardzo tutaj przyjść. No, studio Świetlik, słuchajcie, nigdy nie zawodzi. Ja je daję wszędzie. Ja mam sobie takie utworzone swoje, tutaj dodane kręgle. I to jest taka najmniej, najlepsza miejscowa. Wiemy, wiemy, urządzasz imprezę, ale nie przyjdziemy, sorry. Odbierz kwiaty. Czy oni tu przyjdą dzisiaj? Jeszcze. Dobra, młody przyszedł pierwszy. Okej, no taki fajny dzień. Gdyby nie padało, moglibyśmy jeszcze na jakieś lody skoczyć późne. Leje dalej? Ej, no i przeszło. Nie, bo ten idzie pod parasolem. To ja już nie wiem, czy pada, czy nie. Dobra, jakieś ściny mam. To pada, czy nie pada? Nie wiadomo. Czy wy tu idziecie? Leje dalej, no. Do środka, szybko, odbierz kwiaty. Ojej, jakieś zamieszanie. Patrzcie, my dalej nie znamy jej dwóch cech. Hmm, niepokojące. <laughs> Dobra, młody sobie tam rzuca do kosza. Patrzcie, o, o, Candy przyszła. Uhuhu. E, młody ostatnio chyba z nią rozmawiał, nie? Ale nie ma tutaj jakichś takich powalających z nią kontaktów. Co innego z siostrą. Z siostrą ma już troszkę ten lepsze. No ja zmieniłam tutaj Laurze włosy, bo tam miała takie średnie z gry. <clears throat> No i tak to wygląda. Czy wy tu dotrzecie dzisiaj jeszcze? Trzymaj się za ręce. Nie wiem, chyba się to skasowało po prostu. Dobra, to nic, no co. Odwiedź z sympatią i słuchajcie, zaraz się do Was odezwę, jak oni tutaj raczą przybyć. Słuchajcie, przyszli, no i Ray tutaj postanowił z małym sobie pograć w kręgle. Jezu, ta Candy się tutaj kręci. A gdzie ty, moja droga, idziesz? Gdzieś tam do góry idzie. Dobra, ona w ogóle myśli o jedzeniu, ale spoko. Możemy sobie z nią tutaj jakieś zdjęcie zrobimy, kurczę, na pamiątkę. No, młody trochę z nią pogadał, także luzik. Wszystkim w ogóle chce się sikać. Jest już dwudziesta druga, co prawda, ale no mamy sobotę, więc kurde, co tam. Dobra, graj młody, ojej. Patrzcie, jaka ten Candy, nie? A sobie tutaj łazi, bo... ale czemu ty masz znowu takie dziwne włosy? Ja pierdzielę, ile razy ja mam tam do ciebie wchodzić i się wszystko ustawiać? Przecież to jest chore. Dobra, tutaj widzę, że młody wylądował chyba na twarzy. Okej, rzucaj. <clears throat> Dobra, ty idziesz do toilet, nie? A Ray sobie dalej gra. <laughs> Tobie chce się bardzo siku? Eh, nie aż tak.
Kurczę, teraz można by było młodego, słuchajcie, wysłać do domu. Chyba tak zrobię. Dobra, jak sobie tam skończysz, to jedź do domu. Dobra, ale wysikasz się najpierw, tak? Wysikasz się, dobra. Jedź do domu, a my tutaj, słuchajcie, sobie spędzimy jeszcze chwilę czasu. Ej, co? Nie ma jej już tutaj? Ona sobie poszła. Zaczyna mi się chce... <gasps> Nie, to była niezła zabawa. O jacie, ona już poszła. No szkoda. Chciałam z nią zrobić zdjęcie, ewentualnie bara bara. Mm. Romantyczne, damy jeszcze radę? Zróbmy sobie chociaż te zdjęcia. Chodź, Ro... Boże, Roxana. To jest właśnie, wiecie co? Przekleństwo później spotykać się na przykład, nie wiem, z siostrami, nie? I pomylić imię. O nie. Co mi się już teraz zdarzyło? Charlotte, chodź, robimy zdjęcia. No chodź, że tu. No patrzcie, idzie, idzie do domu. Ona normalnie mnie oleje i pójdzie do domu jeść. No i poszła. Dobra, chyba jednak nie zrobimy tych romantycznych zdjęć. No, niestety. Dobra, który to jest męski kibel? Chyba ten, bo one są niebieskie, więc zakładam, że są męskie. U. A, no i ominęło mnie urodzinki. Nie, ty dalej jesteś małym kiciusiem. Dalej jesteś małym kiciusiem. To kiedy ty zmienisz grupę wiekową, co? Hmm. Dobra, to chyba... <laughs> Chyba nie jest męski kibel. To może ten. Spróbujemy szczęścia. Dobra, ty już jesteś w domu? No słuchajcie, taki dzionek, taki, taki tam zapoznawczy, nie? Dobra. No i tutaj na razie będziemy się kłaść spać. Słuchaj, słuchajcie, jest już ranek i ja postanowiłam zaprosić teraz Charlottę. Jest w sumie pierwszy dzień jesieni, no ale to nic. E, na razie jeszcze farmy nie oporządziłam, ale myślę, że to później. Czy tutaj miska jakaś jest? Tak, jest miseczka do napełnienia. A gdzie jest druga? Aha, kiciuś z niej je. Okej, spoko. To sobie weźmiemy. Czy ja mam fazy? Fazy księżyca mi się znowu włączyły? Czy jako? Czy jako tako? E, dobra. Czekamy na Charlottę, słuchajcie, bo ją zaprosiłam i myślę, że po prostu ona się dzisiaj do nas wprowadzi, no bo kurde, na co my będziemy tak naprawdę czekać, tak sobie pomyślałam, nie? No, zanim ona tu dojdzie, słuchajcie, to pewnie minie troszkę czasu. O, patrzcie, jaki przykładny, bierze zadanie domowe i będzie się uczyć. I bardzo kurna dobrze. O, przyszła dziewczynka z gazetami. My sobie tutaj wbijemy troszkę punktów logiki, poobserwujemy. Kurczę, moje warzywa, moje owoce usychają.
Niedobrze. Słuchajcie, ja jestem fatalnym ogrodnikiem, jeśli chodzi o mm, trójkę, o ogrodnictwo i o czwórkę. Tak samo zapominam o tych roślinkach, także brawo, brawo, po prostu słuchajcie, rozgrywka na farmie to jest to, to jest to. Trzeba przecież cały czas o tym pamiętać. A jajca, a jajca kto zbierze? Znowu nikt. Nie wiem, może Charlotte jak się wprowadzi, słuchajcie. Ale to nie jest tak, że ona się wprowadzi, bo ja tutaj potrzebuję pokojówki i kogoś do ogarniania tej farmy, bo chłopaki sobie nie radzą. Nie, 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 nie. Ona, słuchajcie, jest nam tutaj potrzebna, ponieważ jest miłością naszego życia i nie możemy bez niej żyć. E, czemu się nie przebrałaś od wczoraj? Co? To jest moje podstawowe pytanie. Kto zaś do nas dzwoni? Komu dzwoni? Tobie dzwoni. Hmm, dobra, zignoruj. Kurczę, ja jej teraz nie przebiorę. No, kurczę, no. Miała być taka piękna miniatura, będziesz w stroju sportowym. Dobra, trudno. Dobra, skończ z nią gadać. Halo, halo. Czy my tu możemy już ją ten tego, żeby się wprowadziła? Pewnie jeszcze nie. Nie, zdradź sekret. Jestem ciekawa w ogóle, czy ona będzie chciała. Tutaj pewnie trzeba będzie, wiecie co, troszkę popracować nad tymi relacjami jeszcze. <clears throat> I mam nadzieję, że tutaj za chwilkę nam się pojawi taka możliwość. Hej, kolego, czy ty nie miałeś odrabiać zadania domowego? Coś cię rozproszyło. Pewnie przyjście Charlotty. Ja myślę, że on też by chciał, żeby ona się wprowadziła, wiecie? Tu brakuje po prostu kobiecej ręki, tak mi się wydaje, no. Żeby ten dom jakoś tak zmienić, tak kurczę, żeby zrobić z niego takie prawdziwe, ciepłe, domowe ognisko, kurczę, no. Potrzebny jest tutaj taki właśnie łagodny, kobiecy pierwiastek. Myślę, że Charlotta tutaj tym pierwiastkiem by była, co nie? No.
Tak, jak będzie trzeba, to podam też Jackowi lekarstwo. Spoko, ogarniam, ogarniam. I przykleisz mu plaster na kolano, jak się potłucze, tak? Jak stłuczę sobie kolanko. Nie będziesz się bała krwi? Nie, no plaster, ja się znam na plastrach. Chłopie, no co ty, wiem, jak ten przeciąć, oderwać, przykleić, luzik.
Widzicie, dogadują się. No. Dobra, ja bym tutaj zobaczyła, słuchajcie, czy już mamy tą interakcję. Hmm, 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 hmm. Chyba nie jeszcze. Dobra, zapytamy o dzień. Mamy, słuchajcie, to! A. Właśnie, wprowadzisz się do nas. Ray dowiaduje się, że Charlotta jest miłośniczką zwierząt, co oznacza, że będzie szybciej bla, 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 rozwijała relacje, dobra. Czyli poznaliśmy kolejną jej cechę, nie? Pokażcie mi tutaj tą Charlottę. Tak. Miłośniczka zwierząt. Jeszcze tylko jedna cecha nam została. Wprowadzisz się do nas, Charlotta? Mam dużą szafę. Okej, jasne, spoko. Jak zmieszczą się moje buty, torebki i tak dalej, nie ma sprawy. <laughs> Ale super, mamy Charlottę, słuchajcie, mamy to. <laughs> Tak, ja mam nadzieję tylko, że ona nam kasy nie przyniesie żadnej, ale chyba nie. Dobra, tak, tą chcemy rodziną grać. Dziękuję bardzo. A nie, no przyniosła kasę. Nie, nie zauważyłam tego. Ajajaj, no nic, trudno. Mamy cztery tysiące, jakiś jej wkład, no co ona też jakąś kasę swoją pewnie miała zaoszczędzoną i tak dalej, nie? Dobra, zobaczmy w ogóle, czy ona nie ma nikogo w takich relacjach romantycznych, ale nie. Nie, bo ona by tam chyba powiedziała, że z kimś się spotyka. Patrzcie, jakie relacje cudowne z siostrą. <laughs> Mm, niam, niam. Po prostu pięknie. Ajajajajaj. Ty Hamiltona znasz skąd, ale też go nie lubisz. Hmm, dobra, okej. No oczywiście będziemy starali się na pewno z Jackiem tutaj e, e, zaprzyjaźnić. Tą karierę będziemy jej dalej rozwijać. Kariera lekarska, także fajnie. Umiejętności, no tutaj logika. Co to jest? Taniec. O, proszę bardzo. Dobra, myślałam, że coś może z gotowaniem, żeby tutaj podratować naszą kuchnię, ale spokojnie. Dobra. Pokaż te cechy. O, przyjacielska. No dobrze, no i bardzo miło. Aha, a nasze zwierzaczki, dostałam komunikat, dzisiaj będą miały urodzinki, czyli tej niedzieli simowej. No myślę, że sobie to tam ogarniemy, słuchajcie, bo to będzie też taki fajny dzień, pierwszy jak ona się wprowadziła i zobaczymy, jak im się tutaj, słuchajcie, będzie też układać. No, także mamy Roxanę, Boże, Roxanę, Charlottę. Ja mam nadzieję, że Ray, słuchajcie, nie myli się tak jak ja, bo no, prędzej czy później zarobi plaskacza <laughs> chyba. A, miejmy nadzieję, że jest lepszy w zapamiętywaniu imion. Tak, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Trochę pogadaliśmy o bąkach, o kupach, no ale wiecie, życie. No, także trzymajcie się i pa pa!